Czy zastanawialiście się kiedyś, jakby to było mieć fajny dom na Mazurach, na pięknej działce, niedaleko pięknego jeziora? No to dzisiaj pokażę Wam taką nieruchomość, a co najlepsze, ta nieruchomość jest do kupienia. Działka, na której się znajduje, ma 1680 m2 i jak dotąd stoi na niej jeden, ale za to jaki fajny dom Mezzanine Smart o powierzchni 48 m2. Znajduje się niedaleko Pisza, w miejscowości Pilchy, nieopodal jeziora Roś. I to, co Wam dzisiaj pokażę, to fantastyczny dom, który z jednej strony może być dla nas odskocznią od zgiełku miasta, a z drugiej strony dom ten może na siebie zarabiać i nie tylko na siebie, ale również na Was. Jesteście ciekawi, jak to wszystko tutaj wygląda? No to zapraszam do oglądania. Teren, na którym się znajduje, to działka o powierzchni 1680 m2. Zobaczcie, tu nawet widać wielką kanię, która rośnie. Cała ta okolica jest usiana lasami. Jezioro jest w tamtym kierunku, jakieś 300 metrów mamy do jeziora. Także okolica jest naprawdę rekreacyjna i bardzo spokojna. Tu jest dom Mezzanine Smart o powierzchni zabudowy 35 m2, który to metrów kwadratowych po podłodze, wewnątrz, w środku, zaraz Wam pokażę, jak on jest rozplanowany, ma tych metrów aż 48. Działka, tak jak wspominałem, ma 1680 m2 i istnieje możliwość podziału tej działki na pół, czyli na przykład możecie kupić sobie tą nieruchomość z kimś Wam bliskim, na przykład na współę, albo możecie kupić tą nieruchomość, mieć tutaj taki dom i ogromny teren do wykorzystania, albo możecie kupić tą nieruchomość, wykorzystać ten dom i dostawić na przykład drugi i stworzyć fajną mini osadę, która w sezonie na pewno będzie się cieszyła bardzo dużym po prostu powodzeniem. Działka jest oczywiście uzbrojona, mamy tutaj szambo, studnie, mamy tutaj prąd. Działka, jak widzicie, jest ogrodzona, tam mamy bramę wjazdową, mamy furtkę i są również, zobaczcie, nasadzenia zrobione. Oczywiście teren wymaga jeszcze nakładów tutaj pracy, ale pozostawiamy tutaj Wam to do wyboru. Czy chcecie na przykład, żebyśmy się my tym wszystkim zajęli, a Wy przyjedziecie już tylko wskoczyć do bali? Czy chcecie na przykład mieć gigantyczny wpływ na aranżację i sami się na przykład zajmiecie zaaranżowaniem tej działki, podobnie jak domu, bo dom jest w stanie deweloperskim, czyli elektryka, hydraulika, ogrzewanie, wszystko jest w nim wykonane, nawet widzicie, taras jest przed domem wykonany, natomiast trzeba go jeszcze wykończyć pod klucz. A ja myślę, że Was najbardziej zainteresuje, jak ten dom wygląda w środku, więc chodźcie bez przedłużania, troszeczkę Wam go pokażę w środku. Zanim jednak wejdziemy, to powiem dwa słowa na temat tego domu z zewnątrz. Tutaj przed domem jest blisko 20-metrowy taras. Taras jest również jakby przykryty pergolą. Występuje na nim pergola, którą możemy zadaszyć, na przykład pleksi. Wtedy ten taras nam będzie cały rok mógł służyć. Wiem, bo mam dokładnie takie rozwiązanie u siebie i to się po prostu dobrze sprawdza. Taras jest wykonany na słupach, natomiast dom jest wykonany na ciepłej płycie fundamentowej, która jest ocieplona zarówno od spodu, jak i od boku. Na zewnątrz możemy zauważyć, że mamy tutaj kinkiety, oświetlenie, daszek, lampkę tutaj, która reaguje nam na ruch. Dach jest pokryty blachą na rąbek, nowoczesnym takim zejściem tutaj na bok. Mamy wyciągnięte wiązki również do ewentualnego monitoringu czy też alarmu. Chodźmy do środka, pokażę Wam, jak to wygląda. Weszliśmy teraz do budynku. Tutaj mamy po prawej stronie od razu skrzynkę z elektryką. Tutaj jest łazienka, miejsce na prysznic, może być zrobione w systemie walk-in. Mamy oczywiście okno, ono się otwiera, uchyla. Miejsce na umywalkę, miejsce na, co my tu jeszcze możemy <laughs> zmieścić? Lustro oczywiście, umywalka, nawet pralka ładowana od góry też tutaj się oczywiście zmieści. Wszędzie jest ogrzewanie podłogowe w formie kabli grzewczych. Tutaj mamy sterowniki na ścianach. Oprócz tego mamy również aplikacje w telefonach. Tutaj mamy tą dodatkową dolną sypialnię, więc nawet jeżeli przyjadą do nas goście, to mają gdzie po prostu spędzić czas. Tu można wstawić jedno łóżko, tu można wstawić drugie łóżko, po środku szafeczka, no i wszystko nam się tu elegancko spina. Do tego mamy wysokie pomieszczenia, ponad 2,5 metra od podłogi do sufitu, <laughs> więc to nie jest domek letniskowy, tylko to jest dom całoroczny. Tutaj mamy salon z aneksem kuchennym. W tym miejscu jest zaplanowany aneks kuchenny i tego już nie można zmienić. Tutaj będzie aneks kuchenny, wszystkie podprowadzenia są tutaj wykonane. Wykonaliśmy również nawet przepust pod telewizor, że nawet jak go sobie tutaj powiesicie, nie będziecie chcieli się tylko i wyłącznie napajać pięknym widokiem i jeziorem, to proszę bardzo, telewizor, YouTube, łapka w górę i subskrypcja na kanale HowSmart zawsze mile widziana. Tutaj na górze mamy już przygotowane wyjście pod jednostkę klimatyzacji, a nad nami jest antresola i 6 metrów blisko do sufitu. Chodźcie teraz na górę. No i jestem, słuchajcie, na antresoli. Antresola całkiem spora powierzchnia. Spokojnie tutaj można wstawić dwuosobowe łóżko, szafki. Wysoka ściana kolonkowa powoduje to, że naprawdę jest dużo miejsca. Można się chodzić, rozglądać. Możecie tutaj też przyjechać, umówić się ze mną i zobaczyć ten dom na własne oczy, na żywo, zapoznać się z okolicą. Tutaj naprawdę jest co robić. Mazury to jest po prostu siódmy cud świata, można powiedzieć. I tutaj się nie będziecie nudzić zarówno wy, jak i wasi potencjalni klienci, jeżeli kupicie tutaj ten dom w celach inwestycyjnych. Okolica się rozwija, tutaj cały czas powstają jakieś nowe domy, natomiast ten dom już tutaj stoi, nie musicie czekać na zgody, na pozwolenia, na ekipy, użerać się z kimkolwiek. Tu ta inwestycja już stoi, na was czeka Także bez problemu łapcie za telefon, dzwońcie. Numer cały czas Wam się wyświetla na ekranie. Jeżeli jesteście zainteresowani, chcecie spełnić swoje marzenie, kupić dom na Mazurach, no to to jest właśnie ten moment. Kiedy jak nie teraz, kiedy jak nie teraz po sezonie właśnie taki dom tutaj kupić. Te osoby, które zdecydują się na ten zakup w ciągu 30 dni od publikacji tego materiału, przygotowałem dla tych osób specjalny bonus. Opuszczam cenę za klimatyzację. Także klimatyzacja w gratisie, jeżeli zdecydujecie się w ciągu 30 dni od publikacji tego materiału na zakup tego domu. Nie trzeba być miłośnikiem kompaktowych domów, żeby zrozumieć, że inwestycja w dom na Mazurach to naprawdę przemyślany krok. I życzę Wam, żebyście stali się właścicielami tak pięknego domu na tak pięknej działce. No bo cóż może być piękniejszego niż te wspaniałe chwile spędzane w cudownym miejscu z rodziną, a do tego to miejsce może na nas pracować. Ja nazywam się Jarosław Koczynski, jestem założycielem firmy HowSmart i dziękuję Wam, że zostaliście do samego końca. A jeśli jesteście zainteresowani budową takiego domu, no to koniecznie wejdźcie na naszą stronę internetową howsmart.pl. Znajdziecie tam 36 w pełni wycenionych domów. Ale dzisiaj zdecydowanie i z pełnym przekonaniem polecam Wam tą oto działkę w Pilchach. Trzymajcie się, cześć!
HowSmart. Jesteś u siebie.